Mamy wykonać działanie. 9,005 minus 3,6, czyli 9,5 minus 3,6. Przy odejmowaniu ułamków dziesiętnych, tak jak przy dodawaniu, trzeba wyrównać liczby względem przecinka. 9,005 minus 3,6, 3,6. Liczby są wyrównane względem przecinka, możemy odejmować. Zaczynamy tutaj. Mamy 5 odjąć nic. Do ułamka dziesiętnego można dopisać na końcu zera. Dopiszmy dwa zera. 3,6 zmieniło się w 3,6, liczbę o tej samej wartości. Teraz mamy 5 odjąć 0, czyli 5. Ale gdyby nie było tych zer, 5 odjąć nic to przecież także 5. Dalej mamy 0 odjąć 0, czyli 0. A dalej 0 odjąć 6. Nie da się odjąć 6 od zera, więc musimy zapożyczyć się u cyfry wyższego rzędu, żeby mieć od czego odejmować. Odejmiemy 1 od tej dziewiątki. Zabieramy 1 i zostaje nam w tym miejscu 8. Tę zabraną jedynkę przesuniemy w miejsce części dziesiątych. Ale zauważcie, że jedynka to jedna całość, czyli 10 dziesiątych. Dlatego w tym miejscu pojawia się 10. Powiedziałem, że pożyczamy tę jedynkę, ale właściwie ją zabieramy. Zabieramy jedną całość, aby uzyskać 10 dziesiątych. Mamy więc 10 odjąć 6, zmienię kolor, 10 odjąć 6 to 4. Spisujemy przecinek i 8 odjąć 3, czyli 5. 9,005 odjąć 3,6 równa się 5,405.